Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kąciku na moim kanale. No nie ukrywam, nie mam co zagrać, więc pobrałem na razie jedną gier z itch kropka i o, jeżeli to będzie bardzo krótki horror. To jest horror, tak mi się kojarzy. Jak tak pisałem przynajmniej. Play. I boję się, że obsram się tego. Night one? A night after work? Huh? Object feed the cat. <laughs> What the shit, w co ja gram? Kotku. Poczekaj, idę po, po jedzonko. Chodź. W co ja gram? Yeah? Go to sleep. No nie powiem, wygląda to jak każda gra, która będzie mega scary. Night two. Feed the cat. <laughs> Miau! Cześć, kotku. Gdzie ja mam? Go to shop! Sorry, kotku, zaraz idę. What the shit? O! Mogę kupić coś w rodzaju... Aha, czy już kupiłem? O, nie. Mogę ukraść? Nie. <laughs> Mogę iść? Nara. About the food. Feed the cat now. Nie wiem, o co tu może chodzić. Kotek. Aha. Go to sleep? Serio? O... Dobra, już się boję. Że coś będzie jakieś gówno. No i trzy. Feed the cat. Why the cat is not here? Find her. O. Dobra, co to za chore gówno. Miał. Thanks. Aha. <sighs> Kolejna gra to jest Late Night Shift. Some nights are never forgotten. Gra o stacji paliw, gdzie przychodzą jacyś nieproszeni goście. Ja strzelam, ja, ja, ja nie mówię tu, że jakieś opisy, opisy tej gry, że robimy hot dogi, a ktoś z hot doga nam włoży z tyłu. Co? Po prostu... What the hell?
Bez żadnego rozpoczęcia? Aha. Oto kurczę zarąbiście, nie? Jak ktoś mi tu wyskoczy, to jak ja walę. To ja tu leżę i kwiczę. Ale dobra, ja sobie ściszę jednak słuchawki. Ja nie chcę każdego budzić w tym domu. Nie, nie. O! zero dwadzieścia osiem A M. Hello, hello. It's nearly eight. Should we been fifty minutes ago? He? Aha, dobra. Wymieniamy pracę, tak? Witam serdecznie. Witam serdecznie pana, pana, pana Marcinka. Well, well, well. Look who finally decided to show up. What happened? Got lost on the way on the work? Uh, relax, man. It's just half an hour. The roads were empty. Whatever, dude. Half an hour is half an hour. You know I got a life outside this place, right? Yeah, yeah, my bad. A, <laughs> wygląda trochę jak... A, no, no, nie wiem kto. Yeah, yeah, my bad, bro. Just clock in and ready. The boss left you some tasks on the board. Have fun. Have fun brzmi, jakbyś zaraz miał mi się spuścić. Yy, w sensie spuścić psy. <laughs> Dobra, jakoś dziwnie te zdania teraz ubieram słowa. Dziwnie. Mega dziwnie. Przypomina mi tą taką jedną gierkę. Mm. Taką... Locked. Taką, co, co, co była straszna. Mike said the boss left the tasks. Better check the board. Jest board. No kurde, no. Co to jest? <sighs> Clean the floor. Make sure the floor is stopped. Containment notes. Okay, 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 okay. Kot. Quit. What the hell? A tu jest, dobra. Jestem głupi. Dobra. Tutaj. Ścieram kurze niczym twoja mama, he? Ale syf. <coughs> Ale syfix. O, tu jeszcze.
Dobra, jeszcze tutaj. We done. To teraz? I need a breather. Mike as well is easy to sound show up. <sighs> Gościu! Ziomek! Wiesz, gdzie tu znaleźć odpowietrznik? Chyba że po prostu muszę wziąć yy, yy, oddech. Chyba o to chodziło. Nie wiem. Witam serdecznie, pa panie. Czekaj, co tam taski trzeba zrobić? Dobra, co on tam kupuje, co? Nadzór, nadzór. Co to jest? Co to jest? Woda? Masz szczęście, jakby to był e, alkohol. Nie sprzedajemy po godzinie zero zero. No co? Late night, huh? Bet you're not thrilled to be here. This place always felt a bit of a night, don't you think? Um, yeah, it's a bit too quiet, not much to do. I mean, it's a job. Just doing what I have to. It's a quiet that makes me wired. Yeah, I get it. I get like you. Probably just trying to survive, but you don't get much. Company over here, who? Not much, just the... Uh. Dobra, coś takiego dam. I get it. Sometimes silence is better than all the noise in the world. You mind checking this out for me? Dobrze. I don't get how people don't appre appreciate small things like a snack and a drink at this hour. It's a lifesaver. I know what you mean. Uh, ale te, te dialogi to i chyba i tak nic nie zmieniam, ale dobra. Dobra. Exactly. Anyway, keep the ch- change. You need it more than I do. Thank you! Jaka miła, piękna osóbka. Te, mogę sobie pograć w komputer? Te, halo?
I should check my board for my next tasks. Check the shelves from the expired products. Go through the shelves. Toss anything past its date. We don't take part. Aha. Czyli półki. Sprawdzamy półki. Tutaj półeczka. O, z drugiej strony półeczka. Typowe, typowe te. Typowe zadanie. O, tutaj, ładnie. Półeczkę tutaj. Tutaj. Zwykła praca na stacji. Tylko zazwyczaj w Polsce te stacje mają lepsze światła. No ale wiadomo, to, to mogą, to nie muszą mieć lata współczesne. To mogą mieć lata dziewięćdziesiąte powiedzmy. O, tu jeszcze. O, tu jeszcze piwerko, znaczy soczek. Dobra, skończyłem. Coś jeszcze? Tej. Nie. Mam czekać, tak? O, jedzie ktoś, dobra. Nice. Wow. Ziomek, o co ci chodzi? Ściszę słuchawki? Co jest? Ziomek, jesteś jak killer? Hey man, need a fill up, full tank. Alright, I got you. I'll be inside grabbing something while you do that. Aha, ale spoko. To nie, nie tego. O. Gdzie ty masz kabin? A dobra, nigdzie nie ma kabina, spoko. Tankujemy do końca! Do końca! Yeah! Zatankowane. Przejdź do ciebie, żebyś nie był e, tego. No. Co ten tego? Co pan chce? No co patrzysz?
Mm. Okej, znowu idzie po wodę jakąś, kolkę, wódkę. Ciekawe, czy pa, co pan chce się napić. Hmm, podczas jazdy samochodem. Zupka chińska? What the hell? Zupka chińska? Are you serious? Dobra, skasuję cię, mordko, chodź. Dalej, dalej, dalej. A. You ever wonder what's actually in these things? Like, how long do they even last? Not really, I just eat them and hope for the best. Long enough to survive an apocalypse, I guess. Yeah, fair point. Cheap, quick, and probably terrible for you. What more could you do want? Dobra, ty mi nie pierdziel. So, how's working the night shift? Must be kinda area, but ill alone. <sighs> Yeah, sometimes you get used to it. Honestly, I don't think about it. Just a job. You are the second customer tonight to mention that. Should I be worried? Worried? Who knows? Maybe they know something you know you don't. Alright, man. Appreciate it. I should get going. Stay safe out there here. Never know what kind of people you run into at night. Czy ty mi grozisz? Uh, yeah, you too. Thanks for the reminder. Nara? Nara? Dzięki. Muzyczka musi być. A should... Mm. A tu? Coś jeszcze? Ten tego? Ja mogę zoomować. What the hell? Muszę to do kosza dać, tak? Tia? Czy co? Ha? Co ja mam z tym zrobić? Tu? Nie. What the hell? Tu coś. O, jest worek. Dobra. Worek. A, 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 e, a, e, o.
A, A, I, A, I, A, I, O. Wo, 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 worek. A, A, I, A, I, A, I, O. Niepokojąca dzielnica. O. Ściszam słuchawki aktualnie. Robiście? Chodzę sobie jak do dzielni. Mój stary jest niedzielny. What the hell? Why is the lock? It is lock. Uuu, D M D! Ziomek, się przestraszyłem. What the hell? Didn't mean <laughs> to startle you, dude. What the hell? You scared the crap out of me. People should be more aware of their surroundings. You never know who's watching. Uh, do you need something? That's supposed to be treat? Uh, whatever. Uh, I was just passing through. Through. I'd stop. They stretch my legs. You got, man? Alright, well, you should probably get going. This ain't the best place to hang around. Uh, I'm just annoying the night. Well, enjoy it. Somewhere. Right, I should get back to work. Alright, just don't stand there. Dobra. Enjoy sobie, dziadku. Ale czemu to jest zamknięta kabina? Dobra, jednak mam wrażenie, że będzie jakiś mocniejszy jumpscare tutaj. W mojej tutaj tego. Znowu boarda muszę przeczytać. Fill up empty slots on the shelves. Can't that don't have. Okej, czyli z magazynu coś muszę wyciągnąć. Ta? Chocki klocki? Czy o co chodzi? He? Chocki klocki? What the hell? O. Dobra. Ty śmieciu, skąd się tu wstałeś? Bu. Dude, you should be seeing your face, princess. Mike? Who the fuck is Mike?
Uh, just hang out in the bathroom, waiting to scare you. That locked stall, yeah, that was me. You spent all this time hiding in the stall just for it? You really have nothing better to do, huh? Uh, and my car? Parked down the road so you wouldn't see it. Thought it counted to the bit, you know? You are actually the worst. I hate you so much right <laughs> now. I should use left you in the stall. Uh, yeah. Almost forgot. Boss told me to give you this aerial key to the outside storage door. My bad. Unbelievable! Just get out here already. Anyway, I'm out for real this time. Try not to cry. Ej, wiesz co? Wyglądasz jak spell i jesteś nim. Ty, Majkusiu, strajsusiu. Przez... Przestraszyłem się, ale net nie wydałem dźwięku. To było takie typu... Yy. Dobra. Trzecia trzydziesta... Trzecia trzydzieści siedem. Godzina duchów. <sighs> What the heck is that, bro? Co to za samochód, bracie? Babka to jest what? Baba z kokiem. <laughs> What the hell? You have a cock? <laughs> Bo wiecie. Dobre, co pani chce? Uszanowaną... Uszanowanko babuszko? A ja mogę ci podwędzić auto? Tak wiesz. Nie, dobra, nie, nie można tak. Zamknę drzwi, żeby nie było pani chłodno, dobrze? Dobrze? Dobra. Dalej, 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 chodź, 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 chodź. Chodź, zmierzę cię tym. Ej, gdzie mam tego? O, tu. Czemu tu to stoi? I nawet go nie mogę podnieść. What the shit? O, mogę. Tutaj chcę na blacie. Witam serdecznie, może zamknę te drzwi, żeby nikt do magazynu nie wchodził, prawda? Witam. O, they're working alone at this hour? Yeah, just holding down for fort. Someone's gotta do it.
Proszę bardzo. You know, I used to work nights too. Long ago. Never liked it. Too many strange people lurking around after dark. Tell me about it. Be careful, dear. Some folks are just strange. Some are wo- wrong. You ever get that feeling? Like someone's watching you? A... Jeszcze sobie śpiewa, nie? Why would you say that? Just an old woman's ramblings, dear. Forget I said anything. Stay safe out there. Never know what kind of people you run into at night. Uh, thanks, I guess. Ale śmieć, nawet nie zamyka. A, dobra, zamknę drzwi, przepraszam. Przepraszam bardzo. What the hell? Trzecia pięćdziesiąt cztery. Ty, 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 ty. What the hell? Znowu ty, dziadku? Heh. Łysolcu. Co? What the hell was that, bro? O, o co chodzi w tej grze? A. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. E, oznajmiam, że gry z itch kropka i o nie są za bardzo dopracowane. Nawet nie zdążyłem przeczytać tego, a chłop nagle wyciąga nóż. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.